Siemanko widzowie, z tej strony SHBertino, a dzisiaj sobie gramy w Among Us. No tak, Among Us. Ale na taką inną mapę, na innej mapie. A tą chyba jedną z większych map gramy. Właśnie. Więc poczekajcie, aż wszyscy dołączą. I widzimy się, jak wszyscy dołączą. A w 5 osób grać? Dobra, to nie trzeba. W 5 osób gramy. Okej. Niechaj będzie. Okej, crewmate'em jestem. Ja się tutaj boję. Dobra. Dobra, to musimy tutaj znaleźć, gdzie są jakieś taski. Bo ja na tej mapie nie grałem, mówiłem wam, że... O. Najlepsza jest rączka. Rączka najlepsza. Dawaj. O. Dobra. Gdzie są jakieś taski? Laboratorium. Dobra. Nic tutaj nie ma. Weapons. Tutaj na pewno będzie jakiś task. Tutaj często zabijają. Tu. Chyba, że ktoś mnie zabije zaraz. Więc szybko. Co to jest? Dobrze. Mamy... Boję się go trochę. O, admin. Kurde, światło zgasło. O. Zostawcie mnie. O, ale się wystraszyłem. Ała. A, ała. Ech, już. Ja prawie dostałem zawału. Uwierzcie mi. Dostał zawału.
No i? Jak to wykonać? Ała. Coś się wystraszyłem. Czemu ja się tak wystraszyłem tego? Jest! Wywalili, wygraliśmy! Ej, wygraliśmy! On mnie zabił. Był impostorem. Dobrze! Pierwsza gra i wygrana gra. No. Już druga runda. Round 2. Runda number 2. Round number 2. Dobra, zaczynamy. 3, 5, 4. Jest, zaczyna się. Okej, zaczynamy. O, proszę, nie wystraszyjcie mnie tak. Może mnie nie wystraszcie tak tylko. Wszystko tylko, żebyście mnie nie wystraszyli. Crewmate'em, okej, jestem, dobra. Dobra, tutaj na początku mam taska. Dobra. O2. Gdzie jest O2? Tutaj to labor. Najlepiej tam, gdzie jest więcej osób. O, na przykład tu. Aj. Dobra. To akurat było łatwe. Medbayu. Skanuję się. Dobra. Skanowanie. Okej. Czyściutki jestem. O nie. Dobra, szybko. Dobra. Ja cały czas jestem poschizowany tym, że mnie wystraszyli. Ale ja mam to trzymać jeszcze.
Ej, co jest? O. W końcu. O, ktoś zginął. Tutaj. Where? Nie, nie był? Mówiłem, że nie był. Ja wiedziałem, że on nie był. Mi śmierdziło. O kurczę, musimy naprawić. Kurde, boję się, bo on stoi obok mnie. Dobra, skanuję. Tylko proszę szybko. Szybciej. Ła. No dawać. Jest. Ostateczności. Jezu, ile osób. Dobra, zobaczmy, czy on był. Zobaczymy. Był! Druga gra wygrana. Ostatnia i kończymy. 4, 3, 2, 1. Ładuje się. Dobra. Gdzieś się skryć.
Dobra, mamy pierwszego killa. Może wygram. No wiesz, że było. To jest najlepsze, to jest najlepsze. Nie! Task. Proszę nie na mnie, proszę, błagam. Nie ja. Jest, na równo, na równo. Podejrzewają mnie. Muszę wyeliminować. Muszę wyeliminować najszybciej tego. Dobra. No gdzie? A zrobiłem takie wielkie kółko, więc mogą mnie nie podejrzewać. Proszę. No mi.
Musiałem przegrać. No to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcecie więcej, zostawcie koniecznie subika i lajka. Ja was żegnam i cześć. Co jest?